Jesteś hitem w grobie.
Człowieku.
Twórki na rej, ty kurwa jebana, ty opowieść!
Chłop nejdami na lewo i na prawo rzuca, wchodź do lobby i wyzywa. Człowieku, ty się ogarnij, bo ty się ośmieszysz w tym momencie.
Człowieku, ty, ty jesteś wykręcony, kurwa, wczoraj strony świata, ty kurwa.
Ty takiego skina założyłeś?
Ty się kurwa powieś, kurwa, na stringach matce, ty kurwa, no.
Okej, to patrz teraz na... O, czekaj, ja to wszystko nagrywam, czat, za to, że mnie wyzywał teraz, za to, że skin snajpował, dostanie bana, ale to e, zaraz do tego przejdziemy.
Ty kurwa nagrywaj, szmato jebana, kurwa, na swoich marnych wyświetleniach, kurwa, zamknij mordę, ty szmato. Się kurwa powieś, ty.
Wszystko jest nagrane, więc czekajcie.
A, no, no, kurwa, nagrane i co mi zrobisz, kurwa?
Słuchajcie, prosiłbym teraz wszystkich z live'a o zgłoszenie tej osoby.
Na chuja mi naskoczysz, kurwa?
Wchodzimy sobie w zgłoś gracza.
Yy, zgłoszenie tej osoby, kurwa. Kurwa.
Zgłoś gracza.
A zgłoś gracza, jedyne co możesz mi zrobić, to kurwa ssać chuja, kurwa.
Jest to, słuchajcie, nękanie podczas gry. I szukamy takiej osoby jak o takim niku.
Melepecie pierdolony, kurwa, na hita. Zamknij mordę, kurwa.
Takim, takim, takim niku. Albo X D Ciastko, też ma taki nick. Zapraszamy i po prostu e, zgłaszamy taką osobę.
Kurwa, szmata jebana, kurwa, pierdolona.
On tam dalej coś krzepczy, bo ja żebym go wyciszył teraz.
A.
Uspokoiłeś się, dzieciaku?
No, bo to jest pizda. Sklej pizdę, ty kurwa jebana.
O, nie uciszył się. Dalej ma jakieś upośledzenie mózgowe. Halo?
No, pośledzenie, kurwa. Ja pierdolę.
Uspokoisz się?
Jak ty, kurwa, nie, wkurwiasz mnie po prostu, szmato
O Boże.
Boty, boty, a
jebana. Nie kikaj go. O, ty jesteś pizda, kurwa.
Uspokoisz się?
Simi bąka z pizdy, ty kurwa, nie odzywaj się.
Simi bąka z pizdy.
Nie no, ten człowiek jest...
No, sklej pizda.
Dobra, z nim się nie da rozmawiać, to już jest pewne. Dobra, za...
boty, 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 ale boty, ale boty, ale
Boty, boty, boty. Tak, tak, tak. Nejdy rzucaj, rzucaj nejdami, tak, tak.
A dawaj, chodź one Viana, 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 chodź one Viana.
no boję się.
Ja się boję?
Chodź one Viana, ty kurwa
No, to idź z nim, idź z nim
Wy, za...
jebana.
ławiona. No właśnie, idź, idź z nim ławiona.
Wy zamiast strzelać w nas, to wy strzelaliście w ludzi, którzy chcieli sobie zagrać customy. No brawo wy.
No to co? No to co? No i co? No i co?
No i gówno.
No właśnie, no to nic nie masz do powiedzenia. No właśnie. No i...
Dawaj one Viana, szmato pierdolona, bo ci kurwa wyjebie.
Uspokoił się twój kolega z... O, patrz, patrz, patrz. Dobrze, dobrze. Przez internet bądź taki mocny, jakbyś mnie spotkał, to byś się zesrał w gacie i byś pobiegł w drugą stronę.
Haha, ciebie kurwa.
Ta. <laughs> Kurde, bardzo.
Ja pierdolę, kopnąłbym cię w chuja i bym cię rzucił o ścianę, kurwa.
No właśnie.
Jebany, kurwa. Olix pompa, kurwa, na hita.
Chłopca ma osiem lat i wyzywa w internecie, w Fortnite i troluje customy.
Osiem, tak. Mhm. Mhm.
No.
Mhm.
No, osiem lat. Tak?
No bo mogę, kurwa.
No, no, no.
Bo masz te, kurwa, customy rozpierdolone, kurwa.
Uspokoiłeś się?
No właśnie.
Ja pierdzielę.
Kogo pierdolisz, kurwa, matkę w dupę?
To mogę wam zatańczyć.
No aha, kurwa. Czego ja się spodziewałam, kurwa?
Szotujcie to, czat, bo to jest do szotowania jak nic.
Wow, a co się... Aha, to teraz czat też y, wszystkich ludzi, co są niewinni, nie?
No czad, kurwa, ja pierdolę.
Kurde. <laughs> Bo inaczej sam nie obroni się, nie?
Ja was w ogóle pierwszy raz na oczy widzę.
No plus tysiąc, kurwa.
Jaki byłby powód trollowania? Od tego zacznijmy.
Taki był powód, żeby nam się tak chciało i nie masz nic do powiedzenia, Bombik.
Mm.
Kuba, ty to słyszysz?
No mi się nudzi w życiu, kurwa, wiesz?
Co słyszę?
To są, e, to są jakieś, e, to są jakieś bezbeki, których nikt nie lubi i trolują customy bez powodu.
A po drugie jeszcze, kurwa, kilka razy trollowałam, ty kurwa jebana. Ale chodź, a chodź mam Wiona, chodź mam Wiona, dawaj, mam Wiona.
Bez żadnego konkretnego powodu.
No właśnie. Ale, ale tak, ale pierwszy byłeś na Ławiona, chciałeś iść z nim.
No nieźle.
No to idź z nim na Ławiona.
Zaraz gramy o skina czat.
Stanie to.
Lejta to już gówno zrobię w lejcie.
dziesięć... dziesięć... Lejcie, kurwa, jak tego tam rozpierdolę, kurwa.
Dobra, gramy. Ja, czekajcie, ja, ja tylko wezmę pana pomidorka, bo e, pan
Połamię im plecy, kurwa.
Bo jesteś bambikiem.
pomidorek jest full mocny.
O, poścież, kurwa. Full mocny, kurwa. Ja pierdolę.
Można go ośmieszyć.
Czekajcie.
A ja wiesz, co ja sobie ubiorę?
Mm, pomidorem zagram.
Bananka i was pozabijam. <laughs>
I kilofem Omegi. O, połączenie świetne.
Czekaj, jak ja go na klawiaturze rozpierdolę. Trzy dni gram na klawie. Trzy dni i cię rozpierdolę do zera. Do jaja.
Ja sobie wezmę,
Czekajcie.
sobie wezmę różdżkę do tego. No i już.
Ale ja, ja, ja tych ludzi akurat dodałem do znajomych, bo oni serio trollowali customy. Oni zepsuli nam tam rozgrywkę.
Tak? Naprawdę?
Oni zepsuli nam e, tego.
Ale naprawdę? Ale naprawdę jesteś taki ten? Mądry?
E, konkurs nam zepsuli. O gifta.
Ha. No, gifta.
O, gifta, ja pierdolę.
Pewnie fake toxic stawiam.
To jest, kurwa, fake gift, kurwa.
Gifta. I tak by nie wysłał.
No plus
Odcisz go?
Ale, ale to jest fake, no to jest fake.
milion, kurwa.
To jest fake, ja znam takie ludzi.
Uspokoiłeś się?
Nie, nie uspokoiłem się.
Ja się uspokoiłem.
Ta, uspo... O. O.
Masz problem.
Zrobiłeś postęp w swoim życiu. To jest dobre podejście teraz. Zmieniłeś już ten.
Ale ty, ale ty nie uważasz siebie za najlepszego youtubera, no bo jesteś najsłabszym youtuberem.
Może jeszcze ci się uda naprawić swoją chorobę psychiczną.
Ja pierdolę, z kim ja gram?
No, sorry, ale wiesz,
Do pięciu gram, pięciu gramy, do pięciu gramy kręcone.
yy, no.
Epic niebieska M K. Albo Epic Pompa sama.
No,
Ale to ja tu stawiam
Bez...
dwóch na dwóch.
warunki, to ty jesteś u mnie.
Dwóch na dwóch.
Nie, ja ustawiam warunki, szmato jana.
Zamknij się, zamknij.
Tanie szłokiet.
Jaki... No co za człowiek, ty się człowieku uspokój. Ty powinieneś się leczyć, psychiatry iść jakiegoś. Człowiek, słyszysz w ogóle?
Kurwa, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Natychmiast, trzy pięć zero.
Ja pierdzielę. No nie wierzę.
Dawaj, chodź tu, chodź tu.
Dobra, Kuba, tutaj nie wchodź, ja z nim pójdę na tego. Nie wchodź.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, szybko, szybko,
Ja tak jestem głupi.
Bambik.
szybko, szybko. Poglądasz, jak kurwa dostaję dziesięć do jaja, kurwa.
Ty pooglądaj.
O, bez M-ki gramy, sama pompa, kurwa, Epic Pompa
Jakieś
Ty nie
go.
upośledzone, to za mało powiedziane.
wiesz, ty w ogóle nie wiesz.
Na samego spaza gramy.
Ja sobie też mam.
Na samego spaza, człowieku, co ty robisz?
No ty gnoju.
Ty jesteś pojebany, kurwa. Na co on, kurwa, gra? Na co, na co ty grasz?
Się uspokój, dzieciaku, bo to i się robi przez to przesadzasz powoli. No i co ty kuźwa odwalasz?
Na co ty grasz, człowieku?
Ty jesteś człowieku upośledzony.
Kurwa, jakie, jakie bronie?
Upośledzony kidos jakiś.
Jakie brońki, kurwa, mów.
Ja nawet nie zaczynam grać, ten mnie wali z tego. No ty człowieku jesteś upośledzony.
Ja... Jakie brońki, człowieku? Jakie brońki, kurwa?
Ale to już się nudne robi, że ty powtarzasz się.
Aha, on ma, on wymutował mnie.
Czekaj, ja cię ośmieszę, ja zagram samą chłopie M-ką. Czekaj. E,
Samą
A to...
zagram, nie
memką, kurwa.
<laughs> Ej, to ośmieszy cię, ośmieszy cię, tak jakby
wiem, tym zagram niebieskim czymś.
Ale on L
samą
I ci chłopie
dwa, L dwa
pompę.
kałachem porobię.
włączę, kurwa.
Czekaj.
Jebana szmata, kurwa.
Bocie. Ty kupi bambiczku.
O kurwa, chwila, chwila.
Taktikala wziął. <laughs>
Ale to ja... Z... Czekaj. No co, co ty człowieku robisz w ogóle? Chłop se ogląda tego zabija, no.
Mi się tak chce.
Pokaż, jaką masz emotę. Beka z ciebie, porobiony bocik! Ej, z tobą!
Jesteś ty kurwa śmierdzielu jebany, wypierdalaj kurwa stąd.
S bocie, ty głupi porobiony! S z tobą zostałeś
Pierdolę go!
Śmierdzielu pierdolony.
porobiony, śmieciu głupi! S kurde, jeden do zera zostałeś porobiony.
Dobrze, dobrze, dawajcie do
Bocie zasrany.
Pierwszy, pierwszy, kurwa,
Jebać Olixa, pompę, szmacie, pierdolę, ale ty ścież, ja pierdolę, ale ty kurwa ścież, ja pierdolę.
kurwa, ty szmato. Boku. Ale ty jebana. Pierdolona. Dobrze ciasteczko, kochanie. Pierdolona, dziwko zajeba.
Ja się posram ze śmiechu zaraz.
Wściekły pieprzony Olix, zabij się!
Ja. Ja.
Ale ty ścież, kurwa, Olix pompa, ty kurwa dawaj One a nie
Ja pierdzielę.
Plus Olix, kurde.
kurwa.
Koniec próbujesz osiągnąć, człowieku.
Nie wierzę w to.
Nie wierzysz, kurwa.
Mogę to dodać do znajomych?
Nie wierzę to w ciebie ojciec. Do okna życia cię powinien wypieprzyć, szmato głupia.
O kurde. Nie.
Ty kurde, dzieciaczku.
Nie wierzę.
Teraz to ja dawałem wszystkie dislike'i, ty szmato, maszynkę mam.
Cisnę jednego z nich.
To jest kozia próbka, nowa łyżka.
O, przegrałeś jeden do zera, typie. Łatwo z tobą. Ciastko, Bambiku.
To chodź ze mną w takim razie, Olix
Też z tobą.
Ale dawaj One a nie mnie kurwa tutaj, no dawaj One a
oszczańcu. Olix
Ale ja z tobą
nie, że kurwa mnie z
oszczańcu, chodź ze mną w takim
zagrałem one v
respa
razie.
jeden i cię zabiłem.
rozpierdoliłeś. Ale, z- ale ja...
Oszczańcu Olix, chodź ze mną, Atlantis podłoga, ninja podłoga, chodź oszczańcu.
Ale ja mam to w dupie, tak samo jak ty trollowałeś customy, ja cię teraz trollowałem, e, zabiłem cię, też wygrałem jeden do
Zamknijcie mordę wszyscy, chodźcie, chodź ze mną, ze mną.
Jebać twoich widzów, jebać ich, jebać
zera, beka z was wychodzę, jesteście
I właśnie, walić twoich
twoich widzów, kurwa, jebać.
bambikami udanymi.
widzów, walić, to są dzieci z Downem.
Jebać twoich widzów, kurwa, jebać twoich widzów, kurwa, jebać twoich widzów, kurwa, jebana.
No właśnie, no właśnie.
Płakał się, mam klipa.
I ja.
Ej, ciastko, zaproś mnie.
Nie, ktoś to
Jezu.